Szanowni Państwo, dziękuję przede wszystkim za zaproszenie. Niezmiernie mi miło wziąć udział w tak zacnym spotkaniu. Bardzo się cieszę. Również cieszę się nie tylko ze spotkania po prawie że dwóch latach, tak, nieobecności <laughs> na żywo. Zawsze to jest miło i przyjemnie. Natomiast też bardzo się cieszę z udziału i wysłuchaniu wszystkich paneli, w których uczestniczyłem, ponieważ rzeczywiście jest to niezmiernie ważna i potrzebna dyskusja. Dyskusja w kontekście bezpieczeństwa państw Europy Środkowo-Wschodniej. Dyskusja w kontekście bezpieczeństwa Europy Wschodniej. Wojna Rosji wobec Ukrainy jest właśnie tym i wynik tej wojny jest papierkiem lakmusowym kwestii bezpieczeństwa państw Europy Środkowo-Wschodniej. W swoim wystąpieniu postaram się ustosunkować się do takich kwestii jak geopolityka Rosji w Europie Środkowo-Wschodniej, geostrategia Ukrainy w kontekście Europy Środkowo-Wschodniej i postaram się również nakreślić, nie jest to mój pomysł autorski, profesora Hryhoria Perepelyci z Instytutu Stosunków Międzynarodowych Uniwersytetu Tarasa Szewczenki, który obecnie walczy w oddziałach obrony terytorialnej, broniąc Kijowa, który przedstawił pomysł zorganizowania regionalnego kompleksu bezpieczeństwa w Europie Środkowo-Wschodniej. A zatem, szanowni państwo, jeżeli popatrzymy na geopolitykę, geostrategię Rosji w Europie Środkowo-Wschodniej, to tutaj nic nowego. Nic nowego się nie wydarzyło. Kiedy Putin doszedł do władzy, to właśnie stwierdził, że rozpad Związku Radzieckiego, czyli wewnętrznej, wewnętrznego imperium, wewnętrznej strefy wpływów Moskwy, a także rozpad Układu Warszawskiego, czyli właśnie tej zewnętrznej, tego zewnętrznego imperium, właśnie tej części wpływów Związku Radzieckiego, był największą geopolityczną katastrofą. A zatem, jeżeli odwołamy się nie tylko do wypowiedzi Putina, ale także do rosyjskich geopolityków, i tutaj bardzo się cieszę właśnie z tej poprzedniej sesji, gdzie profesor Grosse nawiązał między innymi do koncepcji Mackindera, Europy Środkowo-Wschodniej jako strefy buforowej. Oczywiście Dugin i Rosja czyta inaczej Mackindera. Jeżeli jest strefa buforowa, to ona jest po to, żeby powstrzymać Federację Rosyjską. A zatem Ponieważ Europa Środkowo-Wschodnia i ta strefa buforowa wiąże się z koncepcją pluralizmu geopolitycznego. U Dugina czytamy właśnie, że nie wolno pozwolić Zachodowi na zorganizowanie w pobliżu granic Federacji Rosyjskiej takich stref geopolitycznego pluralizmu. A zatem te strefy buforowe muszą być zlikwidowane. Dlatego jeżeli odwołamy się chociażby do wypowiedzi świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego, to nic nowego prezydent nie powiedział, aczkolwiek powiedział bardzo ważną, istotną kwestię. Dzisiaj Gruzja, jutro Ukraina, pojutrze państwa bałtyckie. To jest właśnie to, to myślenie, likwidowanie strefy buforowej. Nawet jeżeli na tym etapie, ze względu na siłę i potencjał Federacji Rosyjskiej, który nie dorównuje potencjałem Związku, Związkowi Radzieckiemu, to właśnie Rosja dąży do zagospodarowania, czyli zajęcia części Europy Środkowo-Wschodniej, tak zwanej Nowej Europy Wschodniej. I zgodnie z koncepcją Dmitrija Trienina, Nowa Europa Wschodnia to jest obszar między Unią Europejską a NATO, a Federacją Rosyjską. I dzisiaj widzimy, że wcześniej Rosja podporządkowała sobie Białoruś, dzisiaj próbuje podporządkować Ukrainę. Mołdawia prawdopodobnie zostanie wchłonięta. Jeżeli padnie Ukraina, to Mołdawia również padnie i to bez, bez większego wysiłku Rosja jest w stanie podporządkować Mołdawię. Natomiast później przyjdzie kolej na państwa bałtyckie, ponieważ taka jest logika polityki neoimperialnej, do której właśnie nawiązał i którą właśnie uprawia Władimir Putin. Dlatego właśnie Rosja, nie mogąc na przykład podbić całej Ukrainy, próbuje destabilizować ten kraj. I taka polityka, i tutaj właśnie pan przewodniczący użył, pan profesor użył właśnie takiego określenia wojna o Ukrainę. Ta wojna o Ukrainę wbrew pozorom nie toczy się od dwa tysiące czternastego roku, kiedy mieliśmy do czynienia z agresją Rosji wobec Ukrainy. Natomiast ta wojna o Ukrainę i tą wojnę Putin rozpoczął w roku dwutysięcznym, w momencie dojścia do władzy. Wystarczy się odwołać do właśnie chociażby skandalu Kuczma Gate, czyli tak zwanych afery taśmowej i tak dalej, i tak dalej, gdzie widzimy ślad rosyjskich służb specjalnych. Biorąc pod uwagę, że z dojściem do władzy w Putina, Putina w Rosji mamy do czynienia z rządami klanu, który jest określany mianem klanu K G B, czyli służb specjalnych, dlatego te metody stosowane chociażby wobec Ukrainy były oczywiście zapożyczone z arsenału metod stosowanych właśnie w tej służbie.
Wystarczy sobie przypomnieć chociażby dwa tysiące trzeci rok, kryzys związany z wyspą Tuzla. Wtedy to już był właśnie pierwszy sygnał, którędy właśnie będzie podążał Putin. Mamy oczywiście rewolucję pomarańczową, wcześniej rewolucję róż w Gruzji i to oczywiście trochę skomplikowało plany Putina. Oczywiście, jeżeli popatrzymy na te plany Putina, to wystarczy także powiedzieć, że w dwa tysiące trzecim roku została zgłoszona inicjatywa wspólnej przestrzeni gospodarczej, która później się ta inicjatywa przerodziła w Unię Celną, czyli w nowy Związek Euroazjatycki. I właśnie ta inicjatywa była pomyślana między innymi, żeby właśnie Ukrainę zintegrować gospodarczo z Federacją Rosyjską. Tutaj możemy się odwołać chociażby właśnie do koncepcji Czubajsa, który dzisiaj jest jednym z głównych opozycjonistów w stosunku do Putina. Koncepcja imperium liberalnego to była właśnie jego koncepcja. A zatem na początkowym etapie to miało być no, nieco inne imperium przy pomocy właśnie przy pomocy tworzone między innymi tego wymiaru czy tego czynnika ekonomicznego. Ale właśnie ta próba tak zwanej reintegracji siłowej ze strony Federacji Rosyjskiej się nie powiodła. Rewolucja róż czy rewolucja pomarańczowa dodatkowo skomplikowała sytuację, ponieważ pokazała, że kwestie podziałów geopolitycznych czy kwestia wyboru geopolitycznego jest niezwykle ważna nie tylko dla samej Ukrainy, chociaż wówczas widzieliśmy podział Ukrainy na dwa obozy, właśnie ten pomarańczowy związany właśnie z proeuropejską, prozachodnią orientacją i ten niebiesko, biało-niebieski związany właśnie z tą orientacją prorosyjską. Ale właśnie Rosja i Putin mogli właśnie obserwować ten ruch wyraźny, wyraźny ruch Ukrainy w kierunku Zachodu. Czyli tak jak mówił swego czasu Zbigniew Brzeziński, Rosja mogła stracić kontrolę nad Sworzniem, czyli ważnym państwem w kontekście Europy Środkowo-Wschodniej, regionu niezwykle ważnego dla geopolityki, geostrategii Federacji Rosyjskiej. Dlatego właśnie te kolejne, kolejne kroki Federacji Rosyjskiej na Ukrainie były związane między innymi z tym, żeby właśnie podporządkować sobie chociażby ukraińską scenę polityczną. I tutaj oczywiście obstawiano między innymi prorosyjskich polityków, takich chociażby jak właśnie Janukowycz. A zatem właśnie dojście do władzy Janukowycza w dwa tysiące dziesiątym roku było wykorzystane w Rosji celem umocnienia rosyjskich wpływów, w tym między innymi w służbach specjalnych, a także w wojsku. I widzimy w konsekwencji rok dwa tysiące czternasty Ukraina była nieprzygotowana do e, odparcia rosyjskiej agresji, nawet na e, mniejszą skalę niż obecnie. Bo e, Te działania militarne Rosja prowadziła tak zwaną operację na Krymie i w Donbasie, ale Ukraina była niegotowa. Teraz nie będę analizował dlaczego, natomiast między innymi dlatego, że rosyjska agentura, w tym właśnie i na szczeblu ministra obrony Ukrainy, który w dwa tysiące trzynastym roku podjął decyzję o właśnie likwidacji systemów rakietowych dalekiego zasięgu S dwieście, które mogły być jeszcze wykorzystywane, no właśnie tłumaczy albo pokazuje właśnie, pokazuje, jak działała Federacja Rosyjska. W kontekście nawiązania Ukrainie tak zwanej idei koncepcji świata ruskiego, no to wystarczy, wystarczy przywołać ministra nauki i szkolnictwa wyższego Dmitrija Tabacznyka, który właśnie no, realizował tą koncepcję w sferze humanitarnej. Natomiast trzeba właśnie także powiedzieć, iż Putin nie wziął pod uwagę również wówczas kwestii kształtowania na Ukrainie społeczeństwa obywatelskiego i kształtowania zrębów narodu politycznego. Ten proces się uwidocznił w dwa tysiące trzecim dwa tysiące czwartym roku, został bardziej skrystalizowany w dwa tysiące czternastym roku i dzisiaj, patrząc właśnie, jak broni się rosyjskojęzyczny Charków, jak broni się rosyjskojęzyczny Mariupol przed tak zwanym wyzwalaniem, wyzwalaniem albo przed tak zwanym, przed tak zwaną denazyfikacją, to, to jest też ciekawy termin właśnie, kogo chce Putin denazyfikować, prezydenta Ukrainy pochodzenia żydowskiego, językiem którego jest język ojczysty i prezydent Zełenski swobodnie, czyli nie rozmawia jeszcze bardzo dobrze w języku ukraińskim i właśnie takiego prezydenta Putin chce denazyfikować. Raczej mamy do czynienia właśnie z tym, co możemy powiedzieć, że złodziej krzyczy łapać złodzieja. Mamy do czynienia właśnie z tak zwanym rosyjskim szowinizmem wielkomocarstwowym, czyli właśnie ta polityka imperialna Rosji carskiej, Rosji radzieckiej przejawiała się między innymi, albo może powiem inaczej, że społeczeństwo rosyjskie i właśnie charakter tego społeczeństwa jako kolek- powiedzmy wspólnota kolektyw, kolektywistyczno-autorytarna, no to właśnie zawsze legitymizowała poczynania władzy, władzy rosyjskiej. Dlatego właśnie to społeczeństwo jest podatne na tą ideologię, którą możemy powiedzieć, czy która możemy powiedzieć jest dzisiaj uznawana za ideologię zbrodniczą, czyli świata rus, ruskiego, rosyjskiego, ponieważ ta ideologia służy właśnie, czy daje podbudowę pod politykę agresji Władimira Putina. Na Ukrainie jasna rzecz, aczkolwiek właśnie nie możemy wykluczyć, że w przyszłości ta polityka świata rosyjskiego, ruskiego będzie realizowana także w państwach. Już? A to dopiero początek mojej wypowiedzi. Oczywiście To właśnie na skróty. Idąc właśnie na skróty, chciałbym właśnie tylko powiedzieć rzecz następującą, że Rosja, jeżeli właśnie zagłębimy się w dokumenty strategiczne Federacji Rosyjskiej, to widzimy właśnie, że Rosja od momentu rozpadu Związku Radzieckiego, mniej więcej począwszy od koncepcji chociażby Kozyriewa, tak zwanej bliskiej zagranicy, próbowała właśnie stworzyć swoją strefę wpływów. I wszystkie projekty reintegracyjne, integracyjne na obszarze poradzieckim były podporządkowane stworzeniu rosyjskiej strefy wpływów. Oczywiście w kontekście świata postbipolarnego Rosja dążyła właśnie do tego, żeby właśnie być jednym z biegunów, czyli zmienić właśnie ten układ sił na wielobiegunowy. Żeby być jednym z biegunów, czyli mocarstwem w skali globalnej, potrzebowała właśnie tej swojej strefy wpływu. Stąd właśnie nie, jeżeli Rosja nie może, a nie może z różnych względów, chociażby ze względu na słabość swojego systemu ekonomicznego, być atrakcyjnym modelem, który by przeciągał właśnie państwa Europy Środkowo-Wschodniej, w tym i Ukrainę, no to właśnie i te kwestie, o których mówiłem wcześniej, czyli powołanie wspólnej przestrzeni gospodarczej, nie przekonało Ukrainę, dlatego właśnie wybrano ten scenariusz, czyli model siłowy. Jeżeli dobrowolnie nie chcecie do nas się przyłączyć, no to niestety panowie Ukraińcy trzeba albo rozwiązać kwestię ukraińską, albo właśnie zmusić, czyli narzucić właśnie ten rosyjski porządek, czyli ideologię świata, świata rosyjskiego, ruskiego. A zatem jeżeli właśnie mówimy o koncepcji i podejściu Rosji, to tutaj wyraźnie widać, że Rosja dąży do e, oczywiście rewizji tego ładu e, postbipolarnego i właśnie dąży do Jałty dwa. Trzeba sobie wyraźnie powiedzieć, że dzisiaj Jałta dwa to jest oczywiście Białoruś, Ukraina, Mołdawia jako rosyjska strefa wpływu. Ale nie mamy pewności, że jutro Rosja nie zażąda Jałty, Jałty trzy. Bo tak jak mówiliśmy w kontekście chociażby koncepcji Mackindera, Rosja będzie dążyła do kontrolowania całej Europy Środkowo-Wschodniej. Nawet jeżeli nie bezpośrednio, to pośrednio. I to już się dzieje, bo jeżeli słuchamy właśnie, a wysłuchaliśmy bardzo wielu znakomitych mówców w kontekście chociażby polityki słowackiej, czeskiej, węgierskiej, bułgarskiej, widzimy właśnie, że Rosja jednak w latach dwutysięcznych przystąpiła do odbudowania swoich wpływów. Jeżeli popatrzymy na Serbię, na Czarnogórę, to właśnie to, bym powiedział, czerwona lampka musi nam się zapalić. A zatem jeżeli mówimy o wyrugowaniu wpływów rosyjskich, chociażby na przykładzie Schrödera, kanclerza Austrii, czy właśnie premiera Francji czy Finlandii, to także trzeba sobie zdawać sprawę, że te wpływy również agenturalne Rosji w państwach Europy Środkowo-Wschodniej są niezwykle, niezwykle silne. Rozumiem, że już nie mam, nie mam więcej czasu, dlatego ograniczę się tutaj tylko i wyłącznie do tej geopolityki Ros- Rosji w Europie Środkowo-Wschodniej. Konkludując, chciałbym powiedzieć, że Ukraina ma kluczowe znaczenie jako ten sworzeń dla polityki rosyjskiej, ale nie tylko Ukraina. I proszę zwrócić uwagę, w kontekście chociażby tej kwestii propagandy i dezinformacji widać rosyjskiej, widać, że Rosja uderza w Polskę. Dlaczego? Dlatego właśnie, że opracowując między innymi raport na temat partnerstwa strategicznego Polski i Ukrainy, doszliśmy do wniosku, że takim ważnym elementem bezpieczeństwa w Europie Środkowo-Wschodniej będzie tandem regionalnych liderów. Ukraina, nie patrząc właśnie na tą trudną sytuację, pozostaje właśnie tym jednym z kluczowych państw Europy Środkowo-Wschodniej pod kątem między innymi potencjału ludnościowego, ewentualnie potencjału gospodarczego, który, miejmy nadzieję, zostanie odbudowany. I tandem polsko-ukraiński może z powodzeniem równoważyć wpływy Niemiec, a także częściowo wpływy Federacji Rosyjskiej w Europie Środkowo-Wschodniej i może być elementem tego nowego regionalnego kompleksu bezpieczeństwa. W tym kontekście ważne jest także nie tylko właśnie rozpatrywać te struktury Trójmorza czy inne właśnie bukaresztańskiej dziewiątki, struktury integrujące Europę Środkowo-Wschodniej jako komplementarną część Unii Europejskiej i NATO, ale także tworzyć regionalne, niewielkie mini-sojusze, czyli właśnie ważne są te trójkąty. I w naszym raporcie wspominaliśmy między innymi o takim trójkącie Londyn, Warszawa, Kijów. Tutaj ważna jest także inicjatywa polskiego prezydenta, czyli wcześniejsza rozmowa nie tylko z patriarchą Konstantynopola w trakcie wizyty, ale także właśnie zaangażowania Turcji. A zatem właśnie kolejnym trójkątem, który by wzmocnił tą regionalną architekturę bezpieczeństwa w Europie Środkowo-Wschodniej, był, byłaby właśnie ta współpraca na linii Warszawa, Kijów, Ankara. Oczywiście możemy tutaj odwołać się także do tego trójkąta Warszawa, Kijów, Bukareszt. A zatem właśnie widać, że Wielka Brytania czy Turcja są zainteresowane, zainteresowane oczywiście względną stabilizacją i właśnie niezależnością Europy Środkowo-Wschodniej, dlatego że widzą w tym interes geopolityczny, geostrategiczny. Dziękuję bardzo i przepraszam, że chyba za dużo mówiłem.